Co Was najbardziej denerwuje w szczurach?
Myślę, że większość z Was odpowie, że gryzienie. Gryzienie dosłownie wszystkiego, zaczynając od Waszych nowych słuchawek, po ulubione ciuchy, a kończąc na kablu od internetu. Albo i nie kończąc, bo szczury gryzą wszystko i cały czas, przez całe swoje życie, ponieważ rosną im zęby i muszą je ścierać. Także natury nie oszukamy, tego gryzienia nie powstrzymamy. No i taka jest biologia szczura, biologia gryzoni i musimy z tym żyć. Natomiast druga przypadłość u szczura, która jest równie denerwująca co gryzienie, to pozostawianie śladów w postaci kropelek moczu szczura wszędzie, gdzie szczur się pojawił, w szczególności na waszej, na waszej świeżo wypranej pościeli. Możecie być pewni, że kiedy pójdziecie spać, poczujecie zapach swojego pupila. Gwarantuję to Wam. Pojawia się mnóstwo pytań w internecie na temat um, sikania szczurów. Dlaczego one robią pod siebie, dlaczego śpią w, swoich, w swoim moczu, dlaczego szczury obsikują siebie nawzajem albo nasze ręce i czy możemy szczury nauczyć załatwiania się do kuwety. Na te i inne pytania dotyczące tego śmierdzącego tematu postaram się odpowiedzieć i pokazać Wam, jak to u szczurów wygląda. Zapraszam. Mocz, czyli uryna, to płyn wytwarzany w nerkach i wydalany z organizmu, zawierające produkty przemiany materii, bezużyteczne lub szkodliwe dla ustroju. Natomiast to, co często zauważamy, szczególnie gdy trzymamy szczura na kolanach albo kładziemy w nowe miejsce, to zauważamy takie kropelki moczu, które są wydalane przez szczura. Jest to znaczenie moczem, czyli jest to zupełnie coś innego, działanie celowe i ma całkiem inną funkcję, a dokładnie funkcję komunikacyjną, między innymi pomiędzy szczurami oczywiście. Pierwsze podstawowe pytanie jest takie, dlaczego szczury to robią? Dlaczego szczury wszędzie sikają, pozostawiają te swoje krople oznakowania, cokolwiek? Dlaczego to robią? Jaki jest w tym cel? Takie kropelki wydalane przez szczura to nie tylko zwykły mocz, ale także profil informacyjny szczura, czyli coś takiego jak nasze profile na Facebooku czy Instagramie. Szczur, pozostawiając po sobie takie ślady, Pozostawia także bardzo dużo informacji. Inne szczury po zapachu moczu mogą dowiedzieć się bardzo dużo o osobniku, który ten mocz zostawił. Między innymi dowiedzą się, jakiego był gatunku, ilu, ile miał lat, jakiej był płci, jaki jest jego status społeczny, status rozrodczy, poziom stresu oraz to, jak, jak stara jest ta kropla moczu. Jakie szczury lubią najbardziej pokazywać swoje osiągnięcia i swój profil informacyjny. Najwięcej kropelkują dorosłe osobniki, które są dominujące, czyli alfy przeważnie, oraz samce, które wyczuwają w swoim otoczeniu samice. U samców ilość kropelkowania zależy od poziomu testosteronu. Dlatego te samce, które mają wysoki poziom tego hormonu, częściej kropelkują, pozostawiają gdzieś swój ślad. Natomiast y, samce wykastrowane już tak często nie znaczą, y, nie mają potrzeby znaczenia wszystkiego moczem. Nawet o około dwadzieścia do dwudziestu dwóch procent zmniejsza się ta potrzeba znaczenia obiektów, przedmiotów czy innych szczurów. Generalnie samice o wiele rzadziej kropelkują w porównaniu do niewykastrowanych samców. Ich wzmożona aktywność pojawia się natomiast dzień przed rują, czyli takim okresem, kiedy może dojść do zapłodnienia. Ruja występuje co około cztery pięć dni. Wtedy szczurzyce są dosyć aktywne, podenerwowane, mogą nie dać się złapać. Ponadto szczurzyce oprócz tych wzmożonych aktywności przed rują kropelkują też intensywnie, jeżeli czują gdzieś w pobliżu panów z wysokim poziomem testosteronu. Znaczenie moczem oprócz tej funkcji komunikacyjnej ma także jeszcze kilka innych e, znaczeń i na przykład szczury lubią czuć swój zapach, wtedy czują się komfortowo, czują się bezpiecznie, dlatego jeżeli czują gdzieś tam inne zapachy, muszą oznaczyć je y, swoim moczem po prostu. No i to tłumaczy, dlaczego tak naprawdę po sprzątnięciu klatki śmierdzi tam czasami jeszcze bardziej niż wcześniej. No a to dlatego, że jeżeli szczury czują, że nie pachnie nimi, jest zupełnie wszystko wyprane, wyprasowane, pachnące lawendą, a nie szczurami, no to za godzinę, dwie znowu będzie przepiękny szczurzy zapach w tej klatce. Trzecią funkcją y, znaczenia moczem jest tak naprawdę ym, nawigacja, czyli my używamy mapy do nawigowania, natomiast szczury używają swojego moczu i są w stanie otworzyć, odtworzyć drogę, którą przeszły właśnie na podstawie pozostawionych kropelek. Tak, a nie tylko swoją drogę, ale także innych. Także szczury mogą sobie tworzyć swoje mapy i będą wiedziały, gdzie wcześniej były albo gdzie nie były.
Czy zauważyliście, że wasze szczury sikają w jedzenie, na jedzenie, do miski? No, dosyć nietypowe. Ale no, szczury jedzą bardzo dużo, mogą zjeść prawie wszystko. No, nie są jak misie koala, które jedzą tylko eukaliptusa, albo pandy, które lubią i jedzą wyłącznie bambus. Natomiast szczury mogą zjeść wiele rzeczy, no i nie zawsze jest to dla nich odpowiednie, może im oczywiście zaszkodzić. Pamiętajmy też, że szczury nie potrafią wymiotować. Także jeżeli chodzi o szczury domowe, musimy y, bacznie je obserwować i uważać, jeżeli zacznie się coś y, niefajnego dziać. Szczury mają różne strategie, jeżeli chodzi o jedzenie. Mogą troszeczkę zjeść, spróbować, sprawdzić, czy jest ok, i jeżeli się zatrują, będzie im niedobrze, to już tego nigdy nie zjedzą. No, nawet są mądrzejsze od nas, bo kiedy my jemy y, tłuste i niedobre dla nas hamburgery, czujemy się po nich naprawdę okropnie, to po jakimś czasie zapominamy o tych skutkach ubocznych i znowu je wcinamy. Także szczury tego drugi raz nie ruszą. Ale żeby poinformować inne szczury o tym, że niektóre jedzenie jest naprawdę smaczne i bezpieczne, no to właśnie zaznaczają je swoim moczem, żeby inne szczury, a w szczególności te małe, wiedziały, co warto jeść. Szczury sikają na różne obiekty, różne powierzchnie, na jedzenie, ale także na siebie nawzajem. I co to oznacza? I już Wam mówię. Dziewczyny sikają na chłopców, żeby pokazać im, że ich lubią. W szczególności lubią te samce, które mają wysoki poziom testosteronu i do tego samice ym, znaczą te samce właśnie dzień przed rują, żeby potem wiedziały, które samce im się spodobały. Chłopacy generalnie sikają na wszystkie dziewczyny, ym, nieważne czy mają ruję, czy nie mają rui i niezależnie od ich humoru czy okresu, generalnie sikają na nie cały czas. I wydaje się, że jest to po prostu swoista reklama tego, hej mała, może się spikniemy. Generalnie nie jest to do końca zbadane, także tyle tylko Wam mogę powiedzieć. I to nie jest tylko tak, że dziewczyny obsikują chłopaków, a chłopacy dziewczyny, ale jest to także wymieszane, także te dominujące szczury y, obsikują aż trzy razy częściej y, szczury, które są niżej ustawione w hierarchii, ale to nie znaczy, że te szczury w hierarchii, które są na samym dole, wcale tego nie robią, wręcz, wręcz przeciwnie, robią to tak samo często, natomiast obsikują po prostu inne szczury, te, które im się dadzą. Młode szczurki, takie, które jeszcze nie osiągnęły dojrzałości płciowej, czyli mają mniej niż pięć tygodni, nie obsikują środowiska naokoło, natomiast obsikują już inne szczury. Wniosek z tego całego wywodu jest taki, że no, natury znowu nie oszukamy i nie wygramy z nią i cokolwiek byśmy nie robili, szczury i tak będą y, oznaczać uryną y, miejsca, obiekty, siebie nawzajem i jedzenie, które im dajemy. A jeżeli chodzi o oddawanie moczu do kuwety, no to jest jeden patent, o, który, o którym pewnie większość z Was słyszała. Jeżeli nie, to już mówię. Jest to włożenie kamienia, płaskiego kamienia do kuwety, czy miejsca, gdzie szczury powinny się załatwiać. One lubią załatwiać się właśnie na jakieś płaskie powierzchnie, dlatego taki kamień może tutaj pomóc, aczkolwiek nie jest to rozwiązanie takie, że na pewno wszystko będzie suche i nigdzie indziej szczury nie będą robić tego, co mają do zrobienia, ponieważ szczury są bardzo leniwe i nawet jak mają zejść piętro, nawet przejść się kawałek do kuwety, to one nie mają ochoty. Tego mokrego problemu się nie pozbędziemy i to, że nasze hamaki i spódniki są mokre, przemoczone i trzeba je myć i prać, no to jest codzienność i nic z tym niestety nie zrobimy i tego nie ograniczymy. Chłopacy z reguły są bardziej leniwi, rzadziej się myją i także częściej śpią w swoim moczu, co im nie przeszkadza, a może mieć niekorzystny wpływ na ich skórę czy sierść, niestety. Natomiast dziewczyny, z tego co zauważyłam u mnie, nie wejdą do mokrego spódnika. I chwała im za to. I mam nadzieję, że dzięki tym informacjom lepiej rozumiecie naturę szczura i obserwowanie i zabawa z Waszymi pupilami sprawi Wam jeszcze większą przyjemność. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.